Bańka na spółce Dino w końcu pęka. Po tylu latach wzrostów mamy w końcu trend spadkowy i jeszcze dodatkowo ostatnio minus siedem procent, nawet ponad minus siedem procent na jednej sesji, gdzie te spadki dochodziły nawet do dziesięciu procent, więc my mówimy o naprawdę przepotężnym spadku tylko na jednej sesji. Czy to oznacza, że ten balon, jak to niektórzy twierdzą, jakim jest Dino, już pękł i to jest absolutny koniec tej spółki? Po wielu, wielu latach wzrostów, bo zauważmy, od momentu wejścia na giełdę oni cały czas rośli do momentu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i wtedy coś się zaczęło tam zmieniać. Czy w tym momencie mamy zmianę całkowitą tego trendu i tak jak na wielu spółkach, które mocno rosły, czas teraz na jakąś większą i dłuższą korektę, czy jednak to jest tylko takie chwilowe zatrzymanie tych wzrostów i zaraz znowu odbijemy? O tym sobie dzisiaj porozmawiamy, ze względu na to, że Dino pokazało wyniki za trzeci kwartał dwudziestego piątego roku i to te wyniki spowodowały ten bardzo mocny spadek. Czy to jest spadek słuszny? Czy rzeczywiście aż tak złe są te wyniki? Te wyniki są aż tak tragiczne, czy jednak rynek tutaj trochę przesadza? No na to pytanie odpowiemy, no i odpowiemy na pytanie, w którym kierunku może Dino pójść w tym najbliższym czasie. Zanim porozmawiamy o spółce Dino, to jeszcze partner dzisiejszego odcinka, a partnerem odcinka jest firma X T B, która jak co roku organizuje bezpłatną konferencję X T B Investing Masterclass, na której będzie mowa o inwestowaniu, o geopolityce, o sztucznej inteligencji, więc myślę, że warto, zwłaszcza że cena jest najlepsza, jaka może być, czyli zero złotych, a gratis to zawsze uczciwa cena. Drugim partnerem dzisiejszego odcinka, z którego będziemy dzisiaj korzystać, jest Investing Pro. Investing Pro, ja dzisiaj będę korzystał z Investing Pro Plus i teraz mamy rabat na Black Friday pięćdziesiąt pięć procent i jeszcze ekstra dodatkowy rabat, rabat ze względu na to, że zarejestrujesz się z mojego linku. A jeżeli chodzi o Investing Pro, no to jest tam chociażby coś takiego jak akcje wybrane przez sztuczną inteligencję. A I wybiera akcje, które z założenia mają bić rynek. Oczywiście nikt nam nie da gwarantowanej stopy zwrotu, ale do tej pory to się rzeczywiście sprawdzało. Można podejrzeć portfele miliarderów, na przykład Billa Gatesa, Raya Dalio czy Warrena Buffetta, kogo tylko, kogo tylko chcesz. Oprócz tego mamy też całą masę funkcji, z których dzisiaj też będziemy korzystać. I patrząc na spółkę Dino, no bo do niej, o niej dzisiaj będziemy rozmawiać, no to trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o ostatni czas, to akcjonariusze no nie mogą być zbyt mocno zadowoleni, no bo jeszcze do niedawna spółka Dina było, Dino była po pięćdziesiąt pięć złotych, w tym momencie zbliżamy się do czterdziestu złotych. Kilkudziesięcioprocentowy spadek na przestrzeni zaledwie kilku miesięcy, bo tutaj mówimy, że ten spadek jest od maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, teraz do listopada. No i pytanie też, co będzie dalej, jeżeli chodzi właśnie o spółkę Dino. A co tutaj mieliśmy? Jakie negatywne informacje były w przypadku spółki Dino? No po pierwsze, od początku była ta wojna cenowa Lidla z Biedronką, ale też pamiętajmy o tym, że kurs spółki zawsze bardzo negatywnie reaguje w momencie, kiedy mamy jakieś założenia i te założenia są rewidowane w dół. A w Dino tak było. Dino zakładało, że sprzedaż like for like, czyli te bierzemy pod uwagę tylko te sklepy, które już istnieją minimum rok, I patrzymy, czy ta sprzedaż tam rośnie, czy, czy spada. No jeżeli rośnie tak jak inflacja, no to powiedzmy, że wolumenowo mniej więcej tyle samo sprzedajemy. Więc my chcemy, żeby ta sprzedaż like for like rosła mocniej od inflacji, no w przypadku Dino inflacji żywności. I oni mówili o tym, że liczą na to, że w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku ta sprzedaż like for like będzie jednoprocentowa, jednocyfrowa, ale wysoko jednocyfrowa, tak? Czyli liczyliśmy na przedziały sześć do ośmiu procent mniej więcej. I później zrewidowali to w dół, powiedzieli, że to będzie rzeczywiście jednocyfrowa, ale średnia jednocyfrowa, czyli raczej cztery do sześciu procent. Więc przy tej rewizji pojawiły się te takie pierwsze mocniejsze spadki. No oprócz tego też marże w Biedronce były, były trochę słabsze, ale niedawno mieliśmy w końcu jakiś taki pozytywny trigger, bo Biedronka pokazała wyniki i te wyniki były w miarę, w miarę dobre. No ale co się okazało, jeżeli chodzi o wyniki samej spółki Dino, one już tak dobre nie były, jak, jak było za-, zakładane, no bo popatrzmy na konsensus. Konsensus jest, no nie został przebity i jest wyższy od wyników o dwa do trzech procent, czyli no nie mówimy o tym, że jakoś bardzo mocno się analitycy pomylili, ale tu się okazuje jednak, że te spadki były no przeogromne, bo to jest właśnie ten ośmio, prawie ośmioprocentowy spadek. No jeżeli chodzi o grupę Dino, podejrzewam, że market wszyscy znamy, wiele osób zresztą pewnie kupuje w sklepach, w sklepach sieci, sieci Dino i o proszę, już mamy Mikołaje, czyli znicze już się skończyły, to już od razu walimy z Mikołajami, dziesiątego listopada, czyli no dopiero początek listopada, a my już Mikołaje tutaj mamy, Dino już, już zaczęło. A biorąc pod uwagę spółkę Dino, no to to jest ogólnie ciekawy model biznesowy, no bo przypomnę, że oni w dużej mierze rozwijają się w małych miejscowościach, na wsiach, w miasteczkach. Na przykład taka wieś jest, taka, taka wieś, taka chyba zabita dechami, Wilanów się nazywa i tam w tym momencie powstaje nowe, nowe Dino. W każdym razie Dino trochę zmieniło ten takie pojęcie wsi, ze względu na to, że bardzo często Biedronki, Lidle, one omijały wieś ze względu na to, że tam jest mało osób, więc mało osób będzie kupowało. Dino powiedziało nie, my pójdziemy właśnie na wsie, na małe miejscowości, małe miasteczka i tam będziemy budować swoje, swoje sklepy. I rzeczywiście to dało efekt. No ale zauważmy też, jeżeli chodzi o dane GUS-u za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, mieszkańcy wsi to jest ponad piętnaście milionów osób, czterdzieści jeden procent ogółu ludności Polski. Więc te czterdzieści jeden procent, te okolice czterdzieści procent, one były pozbawione takich wielkopowierzchniowych właśnie marketów. Te osoby musiały bardzo często jeździć po kilka, kilkanaście kilometrów do najbliższej Biedronki, najbliższego Lidla, Kauflanda. No a Dino powiedziało, nie, to my tutaj się budujemy i wy nie będziecie musieli jeździć, będziecie mogli u nas kupować. Dzięki temu Dino tak naprawdę konkurowało cenowo z tymi małymi sklepikami, a nie z tymi Biedronkami czy Lidlami. I to był bardzo ciekawy, ciekawy pomysł na biznes, który w tym momencie wypala. Oczywiście wiele osób no, teraz patrzy i porównuje coraz mocniej Dino do Biedronki, do, do Lidla. No ostatnio pojawiła się informacja, że może będzie jakaś aplikacja lojalnościowa, tak jak mamy Moja Biedronka czy Lidl Plus.
no to też możliwe, że będzie jakaś aplikacja spółki Dino. Dino nie potwierdziło tego oficjalnie, ale szukali osoby w rekrutacji, szukali osoby, która jest w stanie coś takiego zrobić i też zmienili kody P K D, czyli tą działalność, którą oni się zajmują, na to, że właśnie może taka aplikacja być, więc wszystkie znaki na niebie i ziemi mówią, że jakaś kolejna aplikacja będzie. Ja jako prawdziwy Janusz oczywiście, że się cieszę, bo ja kupuję wyłącznie na promocjach. Jak to prawdziwy Polak nigdy nie kupuje czegoś, co nie jest w promocji, więc ja jestem zadowolony z tego. Zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie, bo jak mówię, nie mamy takiego pełnego potwierdzenia. A patrząc na same wyniki spółki Dino i ogólnie spółkę Dino, mówiłem, że z Investing Pro będziemy dzisiaj korzystać, więc, więc korzystamy. To, co, z czego ja korzystam dokładnie, to jest Investing Pro Plus. I teraz, jeżeli chodzi o cel analityków, zauważmy pięćdziesiąt dwa złote, czyli analitycy bardzo pozytywnie są nastawieni do, do Dino. Modele inwestycyjne Investing Pro mówią o pięćdziesiąt jeden złotych, to jest trzynaście modeli. Widzimy, że jeden tak mocno odstaje, wartość E P V i jeżeli ktoś nie wie, czy, czym to jest, oczywiście można sobie spokojnie tutaj zobaczyć ten, te modele i rzeczywiście ten wskaźnik E P V, on trochę nie przystaje do spółek mocno rosnących, bo tutaj jest napisane, że ta metoda polega na szybkim oszacowaniu wartości godziwej na podstawie bieżących zysków. Ten model zakłada bieżące zyski, brak dalszego wzrostu. Czyli patrzymy na to, że jest jakaś spółka, patrzymy, jakie ona w tym momencie ma zyski i też patrzymy na tę wartość w stosunku do obecnych zysków. Więc w spółkach, które mocno się rozwijają, jak chociażby Dino się mocno rozwija, te kilkanaście procent rocznie, no to raczej ten wskaźnik nie ma takiego dobrego zastosowania, przynajmniej ja w ten sposób na to, na to patrzę. No ale widzimy, że nawet razem z tym wskaźnikiem i tak te wyceny według Investing Pro są wyższe niż to, co obecnie pokazuje, pokazuje kurs. W ostatni rok no, Dino nie dało jakoś mocno zarobić, pięć procent tylko na plusie, więc szału nie ma, trzeba tak sobie jasno, jasno określić. Oczywiście biorąc pod uwagę kondycję finansową na tle branży, jak to wygląda, no to spółka wygląda mocno, zwłaszcza w rentowności i we wzroście, bo jeżeli chodzi o rentowność, ja patrzę bardzo często na zwrot z zainwestowanego kapitału, to jest dla mnie istotny czynnik i zauważmy, na tle branży Dino jest absolutnym liderem. Tutaj Żabka dużo słabiej, Eurocash też o wiele, o wiele słabiej, inne spółki też dużo słabiej właśnie niż spółka, niż spółka Dino, więc widzimy, że jeżeli chodzi o, o Dino, no to oni w tej rentowności są, są mocni. Oczywiście mamy tutaj bardzo dużo różnych, różnych wskaźników, możemy to sobie, możemy to sobie porównywać. Słabiej to wygląda, jeżeli chodzi chociażby o dynamikę cen czy o wartość względną, no bo Dino jest wysoko wyceniane, nie oszukujmy się. Nawet patrząc na wskaźnik E V EBITDA, to widzimy, że Dino jest najwyżej wyceniane, dużo wyżej niż Żabka, dużo wyżej niż, niż Eurocash, dużo wyżej niż inne spółki porównywalne. No a co do porównania tych spółek, no to też ja sobie Porównuję Dino do Eurocashu, do Żabki, ale też do Biedronki, no, do właściciela Biedronki, też innych spółek dosyć podobnych do, do spółki Dino. No i tak, patrząc na samą spółkę Dino, no to rzeczywiście te wskaźniki wyceny tam są wysokie, tam są najwyższe w całej, w całej branży. Z drugiej strony, jeżeli sobie zobaczymy na średnioroczny wzrost przychodów, to też on jest najwyższy w całej branży, wyższy niż w Żabce. Jeżeli popatrzymy sobie na marżę zysku brutto, no to tutaj już mamy inne spółki, które są, są lepsze. Zwrot zainwestowanego kapitału, patrzyliśmy, że on jest, jest mocny, te rentowności, rentowności kapitałów też są bardzo mocne w przypadku spółki Dino. Jeżeli chodzi o ten wzrost zysków na akcje, to zauważmy, że największy właśnie jest w spółce Dino. Ostatnio był największy wzrost zysków na akcje w spółce Dino. A co do przyszłości, to przewidywany wzrost zysków na akcje też jest największy w Dino. No to Eurocash teoretycznie ma większy, ale pamiętajmy o tym, że Eurocash jest na minusie w tym momencie, to znaczy te wyniki finansowe możemy sobie tutaj zobaczyć. Ostatnie kwartały mamy zysk netto dla ak- dla zysk netto akcjonariuszy jednostki dominującej na minusie, tak? Czyli no tutaj to nie są dane, które można porównywać, więc widzimy, że no prognozuje się, że Dino dalej będzie się najszybciej rozwijać. Ma najwyższą wycenę, ale powinno się rozwijać najszybciej. W ten sposób właśnie to, właśnie to wygląda, jeżeli chodzi o spółkę Dino. No można też zobaczyć, że raczej to takie ogólne podsumowanie jest na plus, na minus tylko to, że analitycy dwóch skorygowało w dół prognozę zysków i jest spółka handlowana przy wysokim wskaźniku cena do zysku, no ale to właśnie ze względu na to, że przewidujemy mocniejszy wzrost, dlatego spółka jest tak wysoko, wysoko wyceniana. No jeżeli chodzi o te finanse, to zauważmy, te ostatnie kwartały na przestrzeni, na przestrzeni tych też ostatnich lat, tu zbyt mocno spółka nie różni się w stosunku do tych ostatnich kwartałów. Ten wzrost przychodów na poziomie piętnaście do szesnastu procent, on jest przez ostatnie kilka, kilka kwartałów cały czas. Jeżeli chodzi o zysk netto, no to on też tutaj rośnie, zauważmy zysk, zysk na akcję, jak wygląda. Cały czas jest ta tendencja lekka, ale jednak wzrostowa, więc widzimy, że tak w dłuższym terminie nie jest tutaj nic, nic strasznego się nie dzieje. Marża zysku brutto też trzyma się mniej więcej na tych samych poziomach. Tak to, tak to wygląda. A co do samego ostatniego kwartału, jak to wyglądało? No bo mówiliśmy o tym, że spółka troszeczkę zawiodła tymi wynikami, ale ta reakcja rynku, no można powiedzieć, niewspółmierna do tego, że wyniki są dwa do trzy procent poniżej konsensusu. No więc tak, patrząc na te dane finansowe, no patrzyliśmy na przychody, zyski na akcje, a jak to wygląda, jeżeli chodzi o sprzedaż like for like, czyli to w tych sklepach, które już istnieją od minimum roku, no to patrząc na pierwsze trzy kwartały dwudziestego piątego roku, no wygląda mniej więcej tak samo jak pierwsze trzy kwartały dwudziestego czwartego roku. Jeżeli sobie zobaczymy na sam trzeci kwartał dwadzieścia pięć, cztery przecinek cztery procent.
Więc nie jest to jakoś, jakoś źle, ale inflacja cen żywności cztery przecinek sześć procent, czyli troszeczkę słabiej niż jednak ta inflacja cen, ceny żywności. To jest istotna sprawa. Zaraz sobie popatrzymy, jak to wygląda w porównaniu do Biedronki i do Żabki, no bo myślę, że to jest też, też istotne, ale również chciałem zauważyć, że ta marża EBITDA i to jest coś, co może no, powodować, że te spadki były mocniejsze, bo ja przypomnę, w przypadku spółki Biedronka, no spółki, no, spółki Jerónimo Martins, tak, ale Biedronka tam pokazuje swoje własne wyniki, mieliśmy wzrost tej marży EBITDA w trzecim kwartale. Tutaj mamy jednak lekki spadek. Marża EBITDA osiem przecinek sześć, gdzie rok temu była osiem przecinek dziewięć. To mogło lekko zawieść, zawieść inwestorów. I tutaj jak się spółka tłumaczy? Spółka tłumaczy się dokładnie tak samo jak Żabka, bo Żabka też mówiła o tym, że ta sprzedaż nie wygląda tak dobrze ze względu na słabą pogodę. Nie było dużo gorących dni w ciągu ostatnich miesięcy, no co spowodowało, że jednak po pierwsze ta sprzedaż, ten miks produktowy był inny, a po drugie, no skoro my nakupowaliśmy zapasów, zrobiliśmy zapasy na ciepłe dni, te ciepłe dni nie, nie przychodziły, no to trzeba to trochę wyprzedawać po niższych cenach i to też spowodowało ten lekki spadek marży. Czy ja kupuję takie tłumaczenie? No, ja kupuję ze względu na to, że i Żabka o tym mówiła, i teraz Dino o tym, o tym mówi, Jerónimo Martins na konferencji wynikowej też o tym mówiło, więc no, cała branża widać, że ma ten, ma ten problem tego, że tego lata nie było jakiegoś mocnego, zresztą widzieliśmy, co się działo jeszcze dwa, trzy miesiące temu, że po prostu nie było tego lata jakiegoś takiego mocnego, więc okej, ja powiedzmy kupuję to, to tłumaczenie. Co do samych wyników finansowych, no mamy wzrosty kosztów ogół-, o, oczywiście, ale ten wzrost kosztów jest spowodowany rosnącą liczbą sklepów i oni cały czas o tym mówią. Wzrost był spowodowany głównie wzrostem skali działalności, mówimy o wzroście kosztów związany z tym ekspansją sieci sklepów, rosnącą sprzedażą w istniejących sklepach, co związało się z ponoszeniem wyższych kosztów związanych z utrzymaniem sklepów. I oni to od kilku kwartałów na, tak, tak mówią. Zauważmy, jeżeli chodzi o ten trzeci kwartał, no to wzrost kosztów, amortyzacja mocno, mocniej rośnie, no ze względu na to, że się rozwijają, cały czas y, budują nowe sklepy, ale też nowe centra. Oprócz tego mocny wzrost mamy w kosztach świadczeń pracowniczych. No to jest wzrost, który jest dyktowany minimalną krajową, która cały czas rośnie, no i to się na razie w tym momencie nie zmienia, więc tutaj dalej będzie pewnie, pewnie ten wzrost w tych, w tych kosztach. Co do samej spółki, to też zauważmy, że jeżeli chodzi o zadłużenie, no ono tam w tym momencie prawie nie istnieje. Zadłużenie w stosunku do EBITDA jest naprawdę bardzo małe, zero przecinek jeden, więc spółka spokojnie może przyspieszyć nawet tę ekspansję. Zobaczymy, czy przyspieszy. Takie są plany, żeby żeby tę ekspansję przyspieszyła. No a jeżeli chodzi o spółkę, ja sobie zawsze zbieram takie najbardziej istotne dane odnośnie spółki. No i tak, mamy ten trzeci kwartał dwudziestego piątego roku, liczba otwarć dziewięćdziesiąt osiem. Widzimy, że jest lepiej o dwadzieścia dziewięć rok do roku, już prawie trzy tysiące sklepów. Jeżeli chodzi o ten plan roczny, to jest między trzysta dwadzieścia pięć a trzysta trzydzieści sześć. Tutaj, żeby była jasność, to nie jest tak, że oni powiedzieli, że taki jest plan, ale oni powiedzieli, że chcą otworzyć więcej sklepów rok do roku i powiedzieli, jaki procent więcej sklepów rok do roku, więc wychodzi na to, że tyle sklepów powinni otworzyć. Myślę, że to jest zupełnie do zrobienia. No nawet myślę, że jest lekko do przebicia, bo ten czwarty kwartał zazwyczaj jest najlepszy, więc możliwe, że spółka przebije te, te prognozy. No i tak, marża EBITDA osiem przecinek sześć procent. Zauważmy, że no w ostatnich miesiącach, w ostatnich kwartałach ta marża EBITDA była niższa, więc te osiem przecinek sześć wcale nie jest jakimś złym wynikiem, chociaż tutaj trzeba jasno sobie powiedzieć, że te trzecie kwartały zazwyczaj były najlepsze. I tak, patrząc na te trzecie kwartały, trzeci kwartał dwadzieścia jeden, dziesięć procent, trzeci kwartał dwadzieścia dwa, dziesięć procent, trzeci kwartał dwadzieścia trzy, dziewięć i pół, później osiem dziewięć, teraz osiem sześć. No ta tendencja jednak jest spadkowa. My zresztą to możemy sobie zobaczyć, bo ja tutaj pokazuję marżę EBITDA w czasie i też linię trendu tej marży EBITDA. Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku to było powiedzmy na zero, ale później ta, ten trend jednak troszeczkę spadł. Teraz coś się zaczyna odwracać, zobaczymy, czy to się, to się odwróci, czy jednak, czy jednak nie. No w każdym razie do tej pory no ta, ta linia trendu nie jest zbyt korzystna. Liczba otwarć, liczba sklepów, zauważmy, to no liczba sklepów cały czas rośnie, te otwarcia też pierwszy kwartał zazwyczaj jest, jest najgorszy w tych liczbie, tej liczbie otwarć. Ale tak, odnośnie tej sprzedaży like for like, cztery przecinek cztery dino, inflacja żywności cztery przecinek sześć i zauważmy, no mamy zero przecinek dwa punkta procentowego niżej niż, niż inflacja żywności, ten lajki w dino. No to się rzadko kiedy zdarza. Były już takie momenty, trzeci kwartał dwadzieścia cztery, pierwszy kwartał dwadzieścia pięć, chociaż tam były przesunięte święta wielkanocne, ale no nie wygląda to najlepiej. No cały czas spółka wygląda lepiej niż Dino, niż, niż Biedronka, bo zauważmy zero przecinek osiem procent lepiej niż, niż Biedronka. Dino pokazuje, ale to jest drugi najgorszy wzrost, znaczy nie, nie wzrost, ale drugi najgorszy kwartał z różnicą między Dino a Biedronką. Najgorszy kwartał to był pierwszy kwartał dwadzieścia jeden. Dino było tylko o zero przecinek pięć lepsze od Biedronki, a w tym momencie mamy drugi najgorszy, tylko zero przecinek osiem lepiej niż Biedronka. Czyli no tutaj to też mogło spowodować, że, że wielu inwestorów tak się odwróciło od spółki Dino. No jest praktycznie tak samo jak w Żabce. Żabka było cztery przecinek pięć, w Dino cztery przecinek cztery. Zresztą tak to wygląda dokładnie. Ta przerywana linia inflacja żywności, a ta niebieska linia to jest Dino. Zauważmy, Dino zazwyczaj było lepsze od Biedronki, później weszła Żabka, Żabka była lepsza od Dino, ale ogólnie w tym kwartale niemalże wszystkie na, na zero, tak mniej więcej tak jak inflacja żywności, takie są też te wyniki like for like. No więc widzimy, że kwartał mieszany, no tak bym to myślę, że myślę, że określił. Spółka Pokazała część wyników, które można powiedzieć, że są w miarę ok, ale też część, które troszeczkę zawiodły, właśnie między innymi ze względu na to, że, że mieliśmy takie no, dosyć zimne lato i tę wczesną jesień też mieliśmy, też mieliśmy zimną. Spółka już mówiła wcześniej po wynikach za drugi kwartał, że przygotowuje się do większej liczby otwarć w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. No zobaczymy, jak to będzie, bo na razie nie ma takich predykcji odnośnie tego, jaka to będzie ta liczba, liczba otwarć. Oni mówią, że na ten moment chcą utrzymać jedno, średni jednocyfrowy wzrost sprzedaży like for like, czyli to, co mówiłem wcześniej, oni trochę zrewidowali w dół te założenia. Chcą o tempo nowych, otwierania nowych sklepów towarzyszące nakłady inwestycyjne. Zarząd oczekuje, że liczba nowych sklepów wzrośnie około dwadzieścia procent, a łączne nakłady inwestycyjne około dwóch miliardów złotych. W dwudziestym szóstym planowany jest dalszy wzrost liczby otwieranych sklepów, ale nie ma jeszcze dokładnych, dokładnych liczb. Jeżeli chodzi o Dino, to powiedzieli też na konferencji, że widzą potencjał do poprawy marży brutto i to jest celem, aby ta marża uległa poprawie. No, czy tak będzie? Zobaczymy. W czwartym kwartale, jeżeli chodzi o sprzedaż like for like, mówią o tym, że jesteśmy przed najważniejszym okresem. W czwartym kwartale trudno podawać szczegóły. Uważamy, że lajki będą na podobnym poziomie jak w pierwszej części roku, czyli w pierwszych dziewięciu miesiącach. No to by oznaczało, że te lajki powinny być w granicach cztery pięć, mniej więcej cztery, pięć, tak, no cztery i pół, tak idealnie to powinno być, więc między cztery a pięć, pięć procent, tak to powinno wyglądać, czyli znowu no pewnie podobnie jak inflacja żywności. Zobaczymy, jaka będzie ta inflacja żywności za, za ten czwarty, za ten czwarty kwartał. No w każdym razie, jeżeli chodzi o spółkę, to też na tej konferencji wynikowej powiedzieli, że jeżeli chodzi o marżę EBITDA, chcielibyśmy, żeby w tym roku marża EBITDA nie była niższa niż w ubiegłym roku. No i tutaj wracamy do tej marży EBITDA za pierwsze trzy kwartały. Zauważmy, ona jest mniej więcej taka jak w poprzednim roku. Tam było cztery przecinek trzy, przepraszam, to jest wzrost sprzedaży L F L. Jeżeli chodzi o marżę EBITDA, o tutaj widzimy, ona jest dosyć podobna jak w tamtym roku. Zauważmy, że tak, w pierwszym kwartale dwudziestego piątego była troszeczkę niższa, w drugim kwartale trochę wyższa, teraz znowu jest trochę niższa, lekko niższa. No więc mówimy o tym, że ta marża na ten moment jest na zero, więc powinny być ta marża EBITDA też w granicach ośmiu procent w tym czwartym kwartale dwudziestego piątego roku, żeby te, żeby to się rzeczywiście zrealizowało. I to jest taki cel, na to tutaj liczymy, jeżeli chodzi właśnie o, jeżeli chodzi właśnie o Biedronkę. No też patrz, spytałem się Warrena A I, Warren A I, czyli taka sztuczna inteligencja, która jest w Investing Pro, która ma wszystkie dane odnośnie Investing Pro, jak będzie wyglądać Dino w kontekście technicznym, tak? Bo tutaj fundamentalnie sobie zbadaliśmy Dino, no ale jak to będzie wyglądało technicznie? No nie jest jednoznaczna odpowiedź, bo patrzyłem na różnych interwałach, takich krótszych i dłuższych.
I mówią, że jest rozdźwięk między krótkoterminowym odbiciem a presją spadkową w dłuższych interwałach. I tak krótkoterminowo na wykresie czterogodzinnym mówi się, że może odreagować po silnych spadkach. Układ średnich ostrzega, że to może być tylko korekta w trendzie spadkowym. Przebicie czterdzieści dwa siedemdziesiąt otworzyłoby drogę do większego, do większego odbicia. No w tym momencie jesteśmy po czterdzieści dwa pięćdziesiąt. Ja tutaj zaznaczyłem linię, gdzie zauważmy, my się wielokrotnie odbijaliśmy od tej, od tej linii i myślę, że to może być właśnie znowu kolejne odbicie, tak jak tu mieliśmy o to odbicie, ale to była znowu korekta w trendzie spadkowym, tak samo tu też może być jakaś korekta w trendzie spadkowym właśnie w tym, w tym miejscu. No, jesteśmy poniżej wszystkich średnich kroczących, więc to też nie wygląda jakoś, jakoś najlepiej, ale idąc dalej w tym średnioterminowym scenariuszu, to na wykresie dziennym, to jest właśnie wykres dzienny, więc tutaj to, to jest idealne do tego wykresu. Średnioterminowo trend spadkowy, R S I blisko wyprzedania, sugerując, że korekta wzrostowa może się pojawić. Powrót powyżej czterdziestu pięciu zmieniłby układ na bardziej neutralny. No i rzeczywiście R S I jest nisko, czy czterdzieści pięć zostanie osiągnięte? No będzie ciężko moim zdaniem w, naj-, w tym najbliższym, w tym najbliższym czasie. No i jeżeli chodzi o długi termin, ten tygodniowy wykres, no to długodniowo, długoterminowo Dino jest w fazie spadkowej, kluczowe wsparcie trzydzieści sześć pięćdziesiąt, no prawie na pięćdziesiąt złotych by musiało wyjść, żeby, żeby ta, ten trend się jakoś odwrócił. No tutaj to dokładnie widać na, na wolumenach, jakie były zmiany tych wolumenów, więc widzimy, że no mamy niejednoznaczne sygnały co do samej spółki Dino. Ja uważam, że teraz możemy mieć właśnie takie zatrzymanie, jak kilkukrotnie mieliśmy na tym poziomie zatrzymania i to jest moim zdaniem bardzo ważny poziom, ten czterdzieści jeden pięćdziesiąt, okolice czterdzieści jeden pięćdziesiąt. Myśl, myślę, że tu może pojawić się właśnie ta korekta w tym trendzie, trendzie spadkowym. No i dojście do czterdziestu czterech, czterdziestu pięciu może i wtedy zobaczymy, zobaczymy co, co dalej. Przebicie tego w dół no jednak oznaczałoby dalsze spadki na, na, na spółce, no i to byłby ten taki bardzo negatywny scenariusz, ale ja go, ja go na ten moment nie, nie przewiduję. Myślę, że jesteśmy w stanie odbić się właśnie od tego poziomu. Pisz w komentarzu, co ty o tym, o tym myślisz. Ja przypominam ci o Black Friday'owej promocji pięćdziesiąt pięć procent plus ekstra rabat ze względu na mój link afiliacyjny. Tutaj jeżeli chodzi o, o spółkę Dino, trochę no, porozmawialiśmy o niej, co tam dokładnie słychać w, w Dino. No, patrząc na wyceny chociażby jeszcze, no bo możemy zobaczyć na te wyceny, spółka nie jest jakoś wysoko wyceniana, no bo patrząc jak to było historycznie, to spółka była o wiele wyżej wyceniana. E V EBITDA, zauważmy, na poziomie trzydziestu tu często było, cena do zysku pięćdziesiąt, tak? A teraz w tym momencie jak to wygląda? Już sobie patrzymy ostatnie dwanaście miesięcy i możemy zobaczyć, że jeżeli chodzi o spółkę Dino, no to tak historycznie nie jest wysoko, szesnaście przecinek trzy i cena do zysku dwadzieścia pięć przecinek siedem. E, oczywiście Dino już się tak mocno nie rozwija jak wcześniej, to trzeba sobie jasno powiedzieć.
Tak, że gdybyśmy mieli dzisiaj cena do zysku czterdzieści, to ta wycena na pewno byłaby przesadzona. Pytanie, czy dwadzieścia pięć w spółce rozwijającej się kilkanaście procent rocznie z perspektywą tego, że w dwudziestym szóstym roku otworzy jeszcze więcej sklepów, to jest wysoko wycen-, wysoka wycena. Moim zdaniem nie jest to wysoka wycena. Pisz w komentarzu, co ty o tym sądzisz. A ja za dzisiaj bardzo dziękuję, standardowo życzę samych zysków, trzymaj się, cześć.